Teraz już czas na początek wyścigu w Teksasie. Autotrader EcoPark Automotive 400 zaczyna się właśnie teraz.
Larson po wewnętrznej stronie w swoim niebieskim Chevrolecie i to on zostanie tutaj pierwszym liderem rywalizacji na torze Texas Motor Speedway. Jest już liderem samodzielnym. Zamyka tutaj drzwi reszcie stawki, wyjeżdża ku zewnętrznej stronie i za moment jako lider zakończy pierwsze okrążenie rywalizacji wyścigu EcoPark Automotive 400 na torze Texas Motor Speedway. Nikt nie jest w stanie mu zagrozić w tym pierwszym kółku.
I gęsiego kierowcy na czołowych pozycjach Larson, Gibbs oraz Christopher Bell. Jest tutaj naprawdę szybko i widać to doskonale z perspektywy tych onboardów. Cindric kontra Bubba Wallace w alternatywnym malowaniu po raz kolejny kierowca ekipy Mike, kierowca zespołu Jordana i Hamlina. Tutaj blisko kontaktu między Gragsonem i Dillonem. Tak do rymu. No a Gragson troszeczkę lepszy początek tegorocznej kampanii aniżeli u Austina Dillona, który ma w ogóle traumatyczne doświadczenia z ostatnich miesięcy w NASCAR Cup Series. Mam tutaj na myśli naprawdę konsekwentne, gorsze rezultaty. W zeszłym roku był zawodnikiem, który najczęściej kończył rywalizację przedwcześnie. Spora liczba kraks, spora liczba usterek. W tym roku niewiele lepiej. Na 31. miejscu dopiero sklasyfikowany przed tym wyścigiem Dillon w generalce. Gragson dwie pozycje wyżej.